Dzień dobry Państwu. Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Mam jakieś bardzo poważne problemy z dźwiękiem. Nie wiem dlaczego. Niby wszystko działa. Jak nagrywam film przy pomocy kamery w aparacie, to dźwięk jest. A jak usiłuję przesłać materiał na YouTube, to dźwięk się nie pojawia. Mam nadzieję, że teraz wszystko działa właściwie. Proszę Państwa, zacząłem badać i pokazywać pierścionek. Pierścionek, który no w międzyczasie zdążył się, zdążyło się badanie wykonać. Badanie szyny pierścionka. Pokażę Wam to, pokażę Wam to tutaj. Czyli mamy, to jest badanie szyny pierścionka. Pierścionek został wsadzony do komory pomiarowej, także widać go tutaj, tu widać szynę w mocowaniu. To jest widmo metali, widmo E D X R F. No i tutaj mamy wynik. Wygląda na to, że sześćset osiem złota, czyli można przypuszczać, że powierzchnia tego pierścionka, już Wam go pokażę, tutaj jest wsadzony, powierzchnia tego pierścionka została no, w jakiś sposób czy to wykwaszona, czy, czy, czy pozłocona, po to, żeby wyglądała lepiej, dlatego ta, ta próba jest troszkę wyższa niż pięć osiem pięć. Tak jak widzicie, wykonany ze złota, korona wykonana no nie wiadomo z czego jeszcze, no i oprawione diamenty. Możemy sobie to też zweryfikować. Właściwie to zweryfikujmy sobie to, dlaczego nie. Włączę spektrometr ramanowski. Musimy go wyjustować. Musimy zdjąć tło. No, tło jest zdjęte. Teraz mamy pomiar taki, jak, jak powinien wyglądać. Rozszerzę to, żeby było lepiej widać. Niektórzy z Was skarżą się, że mało co widać. No, no czasami bywa, bywa różnie. Czasami kamera nie oddaje tego tak, jakbym chciał. Zobaczmy sobie, nie będziemy badać wszystkich diamentów, ale no tutaj już widać to pasmo, dość, dość trudno jest mi trafić jedną ręką. Tu mamy widmo, takie trochę artefaktów się pojawia, a, ale takie dość charakterystyczne widmo naturalnego diamentu. To, ym, już Wam to pokazuję.
Całkiem fajny, ażurowy, z dość sporą liczbą diamentów, to jest dziewięć diamentów. Diamenty są dość duże. W każdym razie nie są to jakieś, tak, nie jest tak jakaś naj, najdrobniejsza mela, tylko diamenty troszeczkę większe. No i teraz należałoby sobie zweryfikować, z czego jest zrobiona korona, czyli czym został werbletowany, bo tutaj jest widać ewentualnie, ewidentnie, że metal jest do złotej płytki, jest zalutowany metal, czyli to właściwie co by to mogło być? Białe złoto, srebro, platyna, teoretycznie pallad też, ale praktycznie pallad, praktycznie, praktycznie pallad się nie zdarza w biżuterii w ten sposób stosowany. No i znowu wsadźmy to sobie do urządzenia, tylko tym razem, tym razem inaczej. Momencik, musimy sobie wrócić tutaj, zobaczyć kamerę, jak to widać. Badanie diamentów tą metodą jest raczej nieuzasadnione, więc postarajmy się zbadać to jakoś tak, żeby nie obejmować diamentu. Zobaczymy, czy uda nam się trafić. Możliwe, że wynik nie wyjdzie, ale wtedy będziemy kombinować dalej, co zrobić z pozycją tego pierścionka, żeby, żeby jakiekolwiek pomiary nam wychodziły. No i patrzmy sobie. No i słuchajcie, tutaj <laughs> widzę jakiś problem. Ja już widzę problem. Wy możliwe, że jeszcze nie widzicie. O, tak wygląda ten, te pasma. Popatrzcie, że tutaj złoto mamy tutaj. Ten jasno-niebieski obszar to jest obszar występowania pasma dla złota. Wy widzicie to jako podłużną kreskę dość cienką. No i tu tego złota za bardzo nie ma. Tu mamy miedź. Tu mamy miedź. Tutaj mamy nikiel. Tutaj mamy cynk. Ten cynk tak odrobinę to pasmo puchnie. Spróbujmy sobie to rozszerzyć. Zobaczmy, jak to wygląda. No teraz on, ale tak, tutaj widać, że, że jest takie, nazwijmy to zgrubienie na tym paśmie w, właśnie dla niklu. No i tutaj podobnie jest dla cynku. Ono po prostu jest poszerzone dość, dość znacznie w tym obszarze. Tu jakieś srebro, no, minimalna ilość. Palladu nie ma w ogóle. No i tego złota też wynika, że nie ma w ogóle. Zaraz zobaczmy sobie, jak to, wygląda. Nie wiem, czy to widać, pewnie nie widać. Zaraz spróbujmy to powiększyć. Nie wiem, czy to jesteście w stanie zobaczyć, czy nie. W każdym razie przeczytam. Miedź pięćdziesiąt pięć czterdzieści dziewięć. O, teraz to widać, tak? pięćdziesiąt pięć czterdzieści dziewięć setnych procenta. Tu jakieś ślady, srebro, złoto, żelazo, nikiel trzydzieści cztery i czterdzieści sześć setnych procenta. Czyli to jest, pierścionek jest wykonany w tym obszarze, czyli ten biały metal to jest miedzio, miedzionikiel. Taki wyrób zgodnie z polskim prawem, taki z polskim prawem probierczym, wyrób, który jest wykonany właśnie w taki sposób, czyli że zawiera przylutowany do siebie element z innego metalu niż metal szlachetny, jest wyrobem wykonanym, jest wyrobem metalowym. On, ten wyrób nie zostałby ocechowany. Jest to po prostu zwykłe oszustwo. Ktoś zamiast nalutować tutaj płytkę z metalu szlachetnego, nalutował kawałek alpaki. Zupełnie się temu dziwię. Nie mam pojęcia, dlaczego to tak ktoś sobie wymyślił. Nie ma to najmniejszego sensu, dlatego że gdyby ten wyrób był wykonany ze złota i ze srebra, byłoby to jak najbardziej akceptowalne i nie byłoby z tym żadnego problemu. Po prostu wyrób wykonany ze złota, z elementami srebra, wykonanymi ze srebra i jest to traktowane jako biżuteria z metali szlachetnych. W tej sytuacji to jest traktowane jako biżuteria z metalu i no i nie wiem. Słuchajcie, taka blaszka srebrna wytwórcę, wytwórcę kosztowałaby, nie wiem, czy pięćdziesiąt groszy, może, może nawet mniej niż pięćdziesiąt groszy. Więc można było spokojnie użyć srebro, oprawić diamenty w srebro i, i mieć porządny wyrób. A tak mamy, mamy coś, co właściwie, właściwie jest dziwne. Nadaje się to do stopienia i do, i do rafinacji, no i wtedy można ewentualnie wydobyć z tego złoto, na diamenty odzyskać jako, jako kamienie szlachetne i użyć je do, do czegoś innego, do jakiegoś innego wyrobu. Trzeba uważać, co się kupuje, trzeba weryfikować. Takich rzeczy jest dość sporo na rynku, wbrew pozorom, dlatego sprawdzajcie sobie biżuterię szczególnie, zresztą nie tylko biżuterię, bo i kamienie bo i, i kamienie, i, i inne metale, jeżeli kupujecie w postaci monet, inne wyroby czy ordery wykonane ze złota, to bardzo często zdarza się, że są z tym różne problemy, choćby takie jak tutaj, że do wyrobu dodano na siłę zupełnie bezsensownie metal nieszlachetny. Proszę Państwa, za chwilę będę pokazywał na filmie, za chwilę nagram film, podczas którego będę pokazywał weryfikację metali przy pomocy spektrometru LIBS. Tu Wam pokazuję ten spektrometr. To jest dość dobra spektrometria, rzadko kiedy używana ze względu na cenę. To jest dość droga metoda badawcza. Już naładowałem baterię do spektrometru. Patrzcie, jakie wielkie dwie baterie. Jedna zasila urządzenie, druga zasila laser. Będę badał, będę pokazywał, jak weryfikować metale przy pomocy tej metody. To będzie materiał wyłącznie dla wspierających. Dlatego zapraszam wszystkich wspierających. To będzie już za parę minut. Ktoś po prostu zlecił mi badanie stopu metali, którego, którego nie mogę przebadać inną metodą. W związku z tym muszę użyć spektrometru LIBS, no i będę miał dobrą okazję do tego, żeby pokazać widzom, jak to się robi i jak ten spektrometr działa. To jest niezmiernie szybka metoda. Właściwie no, pomiar trwa sekundę, może dwie i, i od razu uzyskujemy wynik. Są to wyniki bardzo dokładne, o wiele dokładniejsze niż, niż wyniki uzyskiwane metodą E D X R F z różnych przyczyn. O tym będę mówił na, na filmie poświęconym właśnie tamtemu, tamtemu urządzeniu. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.